Hej, siema wszystkim, ja jestem Bongo i mamy jeszcze kolejny odcinek, to chyba przedostatni będzie, z tego co pamiętam, odcinek Mw2, więc dobra, zapraszam was do oglądania.
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Our guns, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him.
No, dobra. Nikolaj, aha, nasz pilot, tak, pamiętam. Snajperka w moje ręce was pogięło. Tej misji nie pamiętam.
Spike up ahead. The gate must be somewhere over the edge.
A druga? O, to wolę.
Hold up. Enemy patrol. Hold your fire. Looks like Makarov's intel was solid. This is it. Good. They're splitting up. Let them separate. This decryption code better be worth the price we paid.
Dobra.
Riverbed all clear.
Bravo. Sandstorm. Not much to see right now. Over.
Zulu. We're starting our patrol east along the canyon. One side access road, over. Focus on the group on the right, directly beneath us. Let's take them out first. I'll take the two on the left. On my mark. 3, 2, 1. Mark. Close enough. All right, we've got to take out the other group before they come back.
Żyje, że nie żyje, dobra. Sorry, że tak cicho, ale musiałem, no.
Quickly, let's move up and take the others.
I'm in position. Take the shot. We don't have much time before they find the bodies. Let's get
Fajna ta snajperka, tylko że strasznie ją rzuca.
going up here. 4 Oxide, what's your status?
To będzie fajne.
Cycle 4, Oxide, copy, over.
O, szkoda, że oskryptowane.
Hey, I'm not getting anything from Disciple 4 at the North Ridge Road. Could be a bad transmit that. Got two tangos down below.
Fuck, to było piękne. Ja przysięgam, że nie pamiętam tego. Znaczy, to pamiętam to zwisanie, ale tak szczerze nie pamiętam, że tutaj trzeba było lewy przycisk myszy naciskać. <clears throat>
Tango up ahead. Do not engage.
Byłem naprawdę zdziwiony, co tam leci.
Patrol coming our way. Go left, quickly, left.
Left, left. Jest tu coś?
Let them pass.
Butcher 7, Oxide. We've lost contact with Disciple 5.
Nie.
Just the sandstorm that's rolling in, or a bad.
To nie, to nie.
Roger that, Oxide.
Kurde, co oni ACR-a tylko używają.
Take out the smoke or having a wait for it to move along.
Co ja mam zrobić? Bo cię nie słuchałem.
Good night. Let's go.
Aha, to, dobra. Spoko, nie mam nic, żadnych pretensji. Ty nie masz żadnych pretensji, to znaczy, że o to chodziło.
Two tangos in this corridor. Hold your fire and stay to the left.
No to chodź tu.
So, got two tangos with tac lights coming down the stairs under that red light dead ahead. I'll take the one on the right. On my mark. 3, 2, 1. Close enough.
Myślałem, że go nie trafił, no kurde. Był moment, że mogłem dwóch naraz ściągnąć.
Disciple 6, we've lost all contact.
Gdyby się nic nie stało. Mam jakąś broń. <clears throat>
Top of the stairs.
Nie szkoda. Nie wiem, co to jest. Jakoś... Hehehe. Shotgun. Z tłumikiem? Chyba nie.
Disciple 6, go dark. Breaching the clear. Here we go. Get ready.
Door charge planted, ready to breach.
Foxtrot Element, sweep left.
Duży magazynek. Co on się sam nie umie supportować? No, ups, nie ten przycisk. Wow, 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 wow. O, tu jeszcze, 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 dobra. <clears throat> To było piękne. Yeah. Nigdy tego nie zbierałem. Jakoś nie miałem szans ani nic takiego. W sumie to bym mógł się na to przerzucić. Wow, wow, wow. Kurde, nie, nie, nie. Dobra. Śpi. Wow, wow, dobra, za blisko podszedłem. O. Nie mogę, aha. Dobra, jeden jest. Dobra, clear. W sumie to bym wziął shotguna. Nie! Czemu ja jestem taki głupi? Jezu, to było żałosne. Dobra. O, granat mam. Dobra, weźmy sobie inną broń, bo tej na serio nie chcę. Suń się Price, bo ci w dupę zastrzelę. Dobra, cofamy się. Tam ci wybiegają. Dobra, bo zginę. No. Tak, dobra.
Musimy.
Co my tu mamy? To nie jest to samo? Nie wiem. Tylko żebym nie spadł. No to będzie bardzo, bardzo, bardzo żałosne.
Escort Gold Eagle to the LZ. Gold Eagle must be Shepherd. We're running out of time. Let's go.
Ja tam sobie granata porzucę. Te wyżej, bo chcę tam... Łe. No podnieś te granaty. A nie te granaty, Jezu. A nie, dobra, tu gdzieś uzupełniłem. A, on ma. Nawet fajnie to wygląda, dobra. Właśnie o tym pomyślałem, że beczki mogą wybuchać. Dobra, zaskoczę ich trochę. Dobra. A tu jeszcze jeden? To jest za silna broń. To fajnie mapkę można wyświetlić, nawet nie wiedziałem. Dobra, biegniemy dalej. Czego mam użyć, kochanie? Tego? Weźmy tak, bo ta broń jest fajna, mi się ona przyda. Wow, wow. Tu jest Price, to mnie broń, kretynie. Dobra. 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 A, to tak źle nie wychodzi.
Co to było? Coś to mi nie pomogło za bardzo. Za jasno tu jest. Ja bym to wparował najchętniej, ale nie wiem, czy tak można. Dobra, biegnę, w dupie ich mam. Dobra, chyba tak nie można. Kupę czasu za to straciłem. A w dupie robię tak jak chcę. Nikt mnie nie będzie pouczał. <laughs> Mam déjà vu. I to nie żartuję. Dobra, leć tam grenades. Mam tu coś? Nie, dobra. Sobie wezmę PP90. Dobra. Bridge. Dobra, wbiję tam. Chodź tu. Granatki weźmiemy. Ja bym tak chętnie UMP wziąć. Oja. Dobra, zamiast tego wezmę UMP. Przeładuj. I wbijamy. 1, 2, 3. WTF. S. <laughs> To było dobre. Aha. No w sumie tak też można. O, dobra, niedaleko.
I'm executing Directive 116 Bravo.
Zrób coś, Price, proszę cię.
Your service will be honored. Shepard out.
Ups. <laughs> To nie ja. Dobra, teraz to już za głupa robię. Co to było? Ja przysięgam, że ja nie wiem, co ja robię. WTF. To już żałosne się zaczyna robić, sorry. Ta jedna beczka wystrzeliwuje. Dobra, damy yes. Last checkpoint. Dupa. Dobra, tu przerwę nagrywanie, przejdę tą misję od nowa. Najwyraźniej i do was wrócę, bo to sensu nie ma, chyba że jeszcze raz checkpoint. Nie, to bez sensu. Coś się skrypt zrypał, dobra. To ja przejdę ją od nowa i do was zaraz wracam. Dobra, wracamy. Kurde, chciałem, to jest mój shotgun, dobra. Teraz powinno mi wyjść.
All units be advised, this is Gold Eagle. The site has been compromised.
Dobra, ja już w nic nie strzelam, mam dość.
I'm executing Directive 116 Bravo. If you're still inside, your service will be honored. Shepard out.
No. Dobra, dobra, biegnę. Ha, to wygląda
Excalibur, this is Gold Eagle. Fire mission.
jak wyjście z...
Target Package Romeo. Danger close.
Wygląda jak wyjście, jak jest na mapie Afgan, tak podobnie.
That's within 100 meters of your position, sir. That's not a suggestion. Send it. Roger. Fire mission, danger close.
Where are you? Guys.
Sandstorm activity is picking up here.
Czemu oni nie żyją?
It's too risky for play out.
Nasi?
Understood. Head for the tunnel. We'll take the Zodiac.
Kuźwa.
Yes, sir.
Ty, ale dla nas to było wyzwanie. Chwilę, bo nie wiem, ktoś strzela. Czy to ma rozrzut, że ja pierniczę. To wszystkich miecie z podłogi. No, zamknij. Nie wiem, jaką mam drugą broń, się nie przyda. Jezu! Znowu wybuchająca beczka. A. W dupę, no dobra. Teraz nie mogę przeładowywać. Spierdzielam stąd już. Dobra. Co to było? Ja pierniczę, no. To już wkurza. Jezu, ja mam dość tych beczek. Beczki mi... Nie lubię beczek. Jeszcze mi się ammo kończy, fajnie. Sam je wysadzę. To nie buchają. Dobra. Sorry. Już można... Za Polskę... Gdzie ja mam iść? Gincie wy jedne. Chwila. Ja chcę odejść i te beczki zdetonować. Będę musiał gnata zmienić. A dobra, to na tyle. W następnej misji siema.